Tak, zdecydowanie macie rację. Mogłem zachować tego Totsa Mateusza Pereiry na SBC z gwarantowaną kartą z Tots Community. Ale kompletnie zapomniałem o opcji przywracania kart na web-appie. Nigdy z tego korzystałem i teraz też o tym nie pomyślałem. Cześć, witajcie z tej strony n3jxiom i witam się z wami oczywiście w kolejnym odcinku z FIFA 20 Ultimate Team. Moi drodzy, Polak mądry po szkodzie, ale niestety też i stratny, no bo wyszło w końcu to upragnione SBC o kartę gwarantowaną z drużyny Team of the Season So Far Community, ale niestety tym samym no niepotrzebnie wykonywałem tak jakby tamto z Championship, bo zdecydowanie lepiej było wykorzystać kartę ocenioną na 91 właśnie w tym SBC, chociaż tak czy siak wymagania nie są aż takie wygórowane, bo owszem, mamy tutaj skład oceniony na 85, a z drugiej strony mamy tylko i wyłącznie 60 zgrania, więc powinno się to jakoś w miarę ze sobą móc połączyć. No i mamy do wykorzystania jednego Totsa, więc moi drodzy, jednego Totsa, którego sobie tutaj wykorzystamy, to już mamy... O nie, halo! Ale zaspoilerowo, kurde blade. No teraz to już chyba by wypadało wam pokazać, jak wygląda mój skład, a wygląda on następująco. Moi drodzy, zakupiłem Dembele za 70 tysięcy monet. Może się okazać, że zaraz w tej paczce, którą otworzymy, trafię z powrotem tego Dembele, to wtedy tego sobie sprzedam i z powrotem wrócą do mnie pieniążki bez żadnej straty. W każdym razie, moi drodzy, jego zakupiłem na obecną chwilę, do momentu, do którego nie zrobiłem sobie jeszcze tego kaki. Myślę, że jak najbardziej może tutaj się spisywać i tak jak mówię, w przerwie może za niego wejść i Mateusz Pereira, i Lozano, i ktokolwiek tutaj jeszcze może się pojawić. Nie będzie to jakaś gigantyczna strata moim zdaniem. A zobaczymy, może się okaże, że Musa Dembele to tak naprawdę ukryta bestia i będzie jakimś bohaterem. 4 gwiazdki sztuczek, trochę mało tych gwiazdek słabszej nogi, ale to też dlatego, że się przyzwyczaiłem już do standardu tych kart urodzinowych troszeczkę, gdzie są Maximum, Bergwijn czy Cancelo, to nie ma jakiejkolwiek różnicy, którą nogę tutaj wykorzystasz. No w każdym razie, moi drodzy, przejdźmy do meritum dzisiejszego odcinka, czyli oczywiście do wykonania SBC. Nie, nie o kakę, do kaki mi jeszcze troszeczkę brakuje, tylko wyzwanie Team of the Season, gwarancja Team of the Season so far graczy, dokładnie tak, moi drodzy. No i czas spróbować zrobić to SBC. Mamy jedną kartę tego Totsa 87 ocenionego, którego trafiliśmy, tego Amajego, Ayami, Ayaji, no w każdym razie tego Nigeryjczyka z West Bromu i jak najbardziej go sobie przepalamy. Oczywiście udostępniono też SBC, w którym do zrobienia jest ikona w wersji MIT i pomyślałem sobie, alleluja! W końcu będę mógł przepalić swoje ikony, bo pewnie będzie jakieś wymaganie, że trzeba mieć chociaż jedną ikonę albo coś w tym stylu, ale no niestety, moi drodzy, nie. Nie ma jakiegoś racjonalnego nadal sposobu na przepalenia tych ikon poza po prostu ich no wsadzeniem do jakiegokolwiek SBC, ale to mi się tak średnio uśmiecha, a tutaj jakimś cudem zrobiłem od razu ocenę ogólną, bez jakiegoś większego patrzenia. Wrzuciłem wszystkie karty, które są niewymienne, które są mi absolutnie niepotrzebne, nawet te trzy karty za FUT Champions, moi drodzy, ale tutaj jest w miarę wysoka ocena ogólna, dochodzę do wniosku, że absolutnie nie opłaca się teraz wykonywać tego, zresztą w ogóle nigdy się chyba nie opłacało, tylko devowi się chyba opłaciło zrobienie tego SBC, gdzie mógł sobie wykorzystać Wybrać kartę 86+. Jemu tam poleciał Messi, a każdej innej osobie karta oceniona na 86. Dobra, bo potrzebuję kilku kart jeszcze do wykonania tego SBC, ale moi drodzy, odebraliśmy sobie tam przecież sporo paczek niewymiennych i o ile chciałem je wszystkie przetrzymać jakoś tak trochę bardziej jednak na tę dzisiejszą drużynę, która wychodzi wieczorem, tak odpalimy sobie jedną paczkę, paczkę piłkarzy Electrum Prime. Być może trafimy tutaj coś tak minimum 84 overalla, chciałbym ekrany, chciałbym bardzo ekrany, żeby tutaj były. Niestety, moi drodzy, ekranów nie uświadczymy, chyba że to będzie karta za Copa Libertadores. Nie, to w ogóle 82 raczej mi nie pomoże, tak mi się wydaje, że tutaj chyba będzie za mało. To odpalimy jeszcze mieszaną paczkę piłkarzy premium, 4 złotych, 4 srebrnych, 4 brązowych. Może tutaj będą ekrany, chociaż to mało prawdopodobne. To jest taka paczka 2 na 9. Tu jest walkout z Ligi Mistrzów. Nie! Nie! Nie, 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 Di Maria, ty jesteś Boże! Nie! <laughs> Ja pierniczę. Przecież to jest niepojęte. Przecież to jest niepojęte, to powinno być zakazane. Po prostu takie karty jak Di Maria, który też ma prawe skrzydło, też ma Argentynę, tak samo jak Messi, one nie powinny mieć racji bytu. One nie powinny istnieć w ogóle, nie? Ostatecznie jakoś udało mi się to ułożyć. Robotę tutaj na pewno zrobił ten Ayadzi, Verratti i Benzema. No i owszem, przepalam tego Belottiego, ale moi drodzy, uważam, że robienie tych SBC teraz z 86, tak jak mówiłem, to absolutnie nie ma teraz sensu, więc moi drodzy, przepalamy to wszystko. Piłkarz Team of the Season so far graczy. Błagam, błagam, ja jeszcze zobaczę, czy się wszystko na pewno nagrywa. Tak, wszystko na pewno się nagrywa. Tak, wiem, że to są zawodnicy, których miałem tam gdzieś u siebie w składzie, którymi grałem, którymi nawet wykonywałem icon swapy, ale trudno, moi drodzy, trudno. Trzeba to poświęcić. Są tocy, to jest szał toców, za każdym razem. Dlaczego? Nie, nie, nienawidzę. Nienawidzę, jak się nie wyświetla tutaj to logo tego SBC. Bardzo tego nie lubię. Moim zdaniem to jest bardzo nieestetyczne. No, ale niestety, to takie tylko moje pedanckie dywagancje. W każdym razie, moi drodzy, przechodzimy do sklepu. 4 paczki, ale nas interesuje ta jedna, jedyna. Piłkarz Team of the Season so far graczy. I ja nawet nie wiem właściwie, kogo ja bym tutaj chciał. Ja bym chciał kogoś na pewno grywalnego. Jeżeli bym trafił kogoś, kogo mogę wrzucić do składu, na przykład, nie wiem, kurde, tego Gomeza, to wow, wow, ale to by była piękna historia. Jakby ten Gomez się tutaj pojawił, to to by była, moi drodzy, przepiękna historia. Nie piękna, tylko przepiękna. Ale oprócz tego Gomeza jest też kilka innych ciekawych wyborów. Dobra, koniec tego gadania. Dajcie mi coś interesującego. Bardzo, bardzo proszę. Moi drodzy, oczywiście mamy walkout i teraz tylko Anglia, Anglia, Nie, no nie, nie, nie. Gulasz, naprawdę?
Nie, nie, nie było warto nic robić. Nie, nie, nie. No moi drodzy, dramat. Nie wiem, czy to jest najgorszy możliwy traf, ale na pewno jeden z gorszych. Wartość tej karty, nie wiem, z 50 tysięcy monet jesteś o, dokładnie, 50 tysięcy, 60. Spoko, jak na Totsa to jest świetna sprawa, tym bardziej, że jesteś niewymienny. No chłopie...
Polak, Węgier, dwa bratanki, do bitki i do szklanki.
SBC roku to to nie było. I gdzie w ogóle, z czym do ludzi? Ja myślałem, że ja tu trafię Gomeza. Czy ja naprawdę liczyłem, że ja tutaj trafię kogokolwiek godnego uwagi? Ja naprawdę na to liczyłem? Aż teraz mi jest, no w sensie, żal mi jest samego siebie, że ja w ogóle na coś takiego tutaj, że ja czegokolwiek tutaj oczekiwałem w ogóle. Moi drodzy, jedno, czego teraz oczekuję, to zwycięstwa w debiutanckim meczu tego pana w FUT Champions. Dembele, słuchaj, udowodnijmy hejterom, którzy mi pisali, że to jest skrajną głupotą. W ogóle, właśnie, jak trafiłem już tak czy siak typa, który jest wart 60 tysięcy monet i ma 89 oceny ogólnej, nie mogłem trafić jego. Naprawdę, ja bym był wtedy zadowolony. Uwierzcie mi, ja bym się cieszył. Rozpocznijmy naszą przygodę z tym FUT Champions w dobrym stylu. I o bogowie z Neti, wysłuchajcie mnie i błagam, dajcie mi rozegrać przynajmniej w przyzwoitych warunkach to najważniejsze Champions w roku. FUT Champions w roku. Tak, taka miała być składnia. Przepraszam, to modlitwa wymyślana na poczekaniu. Aha. <laughs> Nie, zajebiście, zajebiście. I co, jeszcze powiedzieć, że mnie wywaliło, tak?
Dość.
Dobra. Dzięki. Dzięki.